W ostatnim materiale udało nam się zbudować nasz workflow początek rozmowy i mamy tutaj już nasz routing na konkretne intencje. Dzisiaj skupimy się na zbudowaniu logiki wydobywania informacji oraz konstruowania wiadomości, które będą wyświetlane użytkownikom. Oczywiście dodamy do tego zabezpieczenie, aby informacje, które są pozyskiwane z bazy wiedzy, były prawidłowe i nie wkradały się tam halucynacje. Więc aby to zrobić, musimy na początku sobie rozbudować pierwszą ścieżkę, na której zbudujemy tego typu logikę. Ja bym wziął na pierwszy ogień nasze zabiegi. Więc to, co musimy zrobić, to stworzyć sobie na początku nowy workflow, który nazwiemy oczywiście nasze zabiegi. W tym miejscu będzie trigger i do triggera musimy dać sobie nową intencję. I tutaj musimy ją nazwać, nazwę ją tak samo nasze zabiegi. Tutaj dodajemy sobie. Jeżeli chodzi o uzupełnienie tego okienka, to na górze mamy nazwę, która jest już wpisana, description, czyli tu powinniśmy opisać, do jakiej intencji kierujemy użytkownika. Description jest bardzo przydatny, kiedy korzystamy z rozdzielania intencji oraz klasyfikacji za pomocą LLM-ów, a nie NLU. Dlatego ja pozwolę tutaj sobie wpisać description. Tutaj będzie pytanie o usługi, obejmuje wszystkie zapytania o zabiegi oferowane przez Ausis, Wellness and Spa, dotyczy rodzajów masaży, zabiegów na ciało, twarz itd., itd. Dalej mamy utterances. Utterances to są wypowiedzi, przykładowe wypowiedzi użytkowników. No i w tym miejscu musimy podać kilka przykładowych pytań, które może zadać klient. Dzięki nim będzie mógł skojarzyć, czy na pewno chodzi o tę intencję. Czyli przykładem na przykład może być to: szukam masażu klasycznego. No i wtedy klasyfikator będzie mógł stwierdzić, ok, ktoś pyta o masaż klasyczny, mam taki przykład podany, więc chodzi najprawdopodobniej o to. Tutaj dodaję mu kolejny. Jakie masaże robicie? Zauważcie, że tutaj macie taki pasek progresu, który świeci się na czerwono, czyli jest źle. Utterances to jest znajomość intencji, pewność, że będzie w stanie dobrze dopasować intencje użytkownika. Mamy tutaj możliwość Generate, kliknąć sobie 5 samples, wygeneruje nam 5 przykładów i jak zobaczcie, mamy już kilka podanych przykładów, już nasze utterance się poprawiło i wypowiedzi i pytania tak naprawdę symulowane przez AI są następujące. Czy oferujecie zabiegi pielęgnacyjne? W porządku. Potrzebuję informacji na temat waszego menu zabiegów. To też w porządku. Gdzie mogę znaleźć więcej informacji na temat waszych zabiegów? Czy pracujecie także z technikami refleksologii? To raczej nie, więc usunę. Czy mogę umówić się na zabieg na dzisiaj wieczór? No i też nie, bo tu się nie umawiamy, prezentacje są gdzie indziej, więc te trzy sobie zostawmy. Dla Was istotne jest to, żeby przygotować sobie tak dużo, jak możecie tych przykładów, aby Wasz wskaźnik utterance był na zielono. Kliknę sobie Create Intent. Wrócimy jeszcze na chwilkę do ustawień, wejdźcie sobie tutaj i kliknijcie na Intents, czyli to jest ta intencja, którą stworzyliśmy, czyli nasze zabiegi i tu zobaczcie poziom pewności. I tutaj mamy ustawienia i tak jak Wam mówiłem, możemy sobie wybrać, będziemy klasyfikować intencje użytkownika za pomocą NLU, czyli Natural Language Understanding. Tutaj mamy też tak zwany threshold, czyli wskaźnik procentowy, który musi być spełniony, aby poprawnie przekierować do intencji. Teraz jest to 60. Jeżeli zostawimy sobie 90, to system będzie musiał mieć 90% pewności, że na pewno chodzi o tę intencję. To jest bardzo wysoki wskaźnik. I musimy mieć bardzo dobre przykłady podane, więc 6 na ten moment jest bezpieczne, jak sobie zostawmy. Ale możemy sobie zmienić, że będziemy klasyfikować intencję za pomocą LLM-u, czyli to oczywiście zmienimy model na lepszy, czyli model językowy będzie brał pytanie, będzie widział, jakie mamy intencje, będzie sprawdzał opisy, przykłady i sam będzie decydował, gdzie przerzucić tak naprawdę nasze pytanie. Z doświadczenia w moich projektach korzystam właśnie z LLM-u. Lepiej się sprawdza, nie oznacza to, że musimy opuszczać sobie przykłady i dobry opis, też powinniśmy o to zadbać. Świetnie, wróćmy sobie z powrotem. Wróćmy do początku rozmowy. No i teraz mamy przycisk nasze zabiegi. Chcielibyśmy, żeby od nasze zabiegi ktoś nie kliknął, przekierował go do odpowiedniego miejsca. I teraz tak, lewym przyciskiem myszki łapiecie sobie za to kółeczko tutaj, przeciągacie w prawą stronę, puszczacie i wyświetli wam się taki pasek rozwijany i wchodzimy w Action i wybieramy Go to Intent. Z listy wybieramy sobie nasze zabiegi. O, tutaj nam się jeszcze nie zaktualizowało, u Was też tak się może wydarzyć, to wróćcie sobie do naszych zabiegi. No i tu po prostu stwórzcie cokolwiek, tak, jakiś po prostu message. Możesz sobie odświeżyć Voiceflow i wróćmy z powrotem, zobaczmy. No i w tym momencie intencja się już pojawiła, musiało to się po prostu przerefreshować. I teraz co się wydarzy? Ja kliknę sobie, uruchomię rozmowę i kliknę na nasze zabiegi, to przekierujemy w to miejsce. No oczywiście jest pusta wiadomość, bo nic tu jeszcze nie ma. Więc w tym momencie jesteśmy już w miejscu, gdzie będziemy sobie tworzyć dalej logikę do generowania odpowiedzi dla klienta. Teraz tak, usuńmy to na razie, dodajmy tutaj moduł set AI i tutaj sobie nazwiemy ten moduł ustalenie języka. Ok, i tutaj będziemy mieć prompt i wklejamy następujący prompt, tutaj będzie nazwa ustal język, tutaj będzie prompt i prompt działa następująco. Ma za zadanie przeanalizować tekst i określić język, który powinna być prowadzona nasza konwersacja. Mamy dane wejściowe, czy ostatnia odpowiedź klienta. Tutaj mamy long term memory. Tutaj musimy sobie tutaj dodać naszą zmienną long term memory. Dalej mamy kryteria analizy, czyli ma analizować znaki charakterystyczne, elementy językowe, potem nam zwrócić określoną wartość, jaki to jest język. Czyli w tym momencie musimy to sobie jeszcze przypisać do zmiennej language, której oczywiście nie ma, musimy dodać.
Dodajemy zmienną. Wchodzimy w prompt settings jeszcze, zmieniamy model na 4o mini, temperatura bardzo niska, musi być pewny, bez kreatywności. Max token nawet możemy tutaj zmienić spokojnie na 30. Nazwy języków nie są dłuższe, nie ma sensu, żeby korzystać z większej ilości tokenów. Jeżeli chodzi o system prompt, to można zostawić puste, ponieważ to nie jest tutaj potrzebne. No i w tym miejscu, jak otrzymamy tak naprawdę wypowiedź użytkownika, będziemy mogli stwierdzić, jakim językiem on się posługuje. Oczywiście bierzemy pod uwagę, że jak kliknie przycisk nasze usługi, to będzie język polski i dobrze. A jeżeli zada pytanie na przykład w języku angielskim, chińskim czy jakimkolwiek, no to tu już trafi ta jego wypowiedź i określi nam język wypowiedzi dalszy. Oczywiście to, co musimy teraz tutaj sobie zrobić, to znowu zapisać do naszej long term memory wypowiedź użytkownika. Czyli klikamy sobie value, expression i teraz tak, do long term memory dodajemy wypowiedź użytkownika, czyli piszemy sobie tutaj user, dwukropek, spacja, plus last utterance i zapisujemy to sobie. Teraz tak, przechodzimy dalej, wybieramy sobie moduł set, wrzucamy go na sam dół i to, co nas teraz interesuje, to musimy sobie zbudować logikę i stwierdzić, czy użytkownik wybrał przycisk, czy wpisał wiadomość. To jest bardzo potrzebne, ponieważ jeżeli wybrał przycisk, to nie mam pytania od niego, więc musimy go o to zapytać. Jeżeli coś tam już wpisał, to możemy złapać to jego pytanie, iść do bazy wiedzy, wygenerować odpowiedź i wrócić do niego. Więc jeżeli byśmy nie zrobili teraz logiki rozdzielenia warunkowego, no to wszystko trafiałoby do jednego pytania i byśmy szukali odpowiedzi na przycisk nasze zabiegi. Bez sensu. A więc teraz tak, klikamy sobie variable to set, plusik, value expression, no i tutaj sobie wybieramy value. Tutaj pomyliłem się, wybieramy nie set, ale condition, aczkolwiek nie są tego, co powiedziałem, czyli klikamy sobie path, condition builder i wybieramy if last utterance równa się wartość stringowa, czyli tekstowa, która była wszystko nasze zabiegi, albo else, czyli cokolwiek innego. No i jeżeli jest else, to tu będziemy przechodzić już do bazy wiedzy, a jeżeli nie jest else, to będziemy musieli spytać. Tak, czy będziemy musieli go spytać, wygenerować wiadomość. Teraz nie tworzę tej wiadomości przez AI, tylko będę je tworzył poprzez tak naprawdę wrzucenie kilku przykładów, które będę chciał wyświetlić. Może być warianty w tych wiadomościach, czyli mogę dać sobie kilka wiadomości, które losowo się będą wybierały. Chodzi też o to, żeby tokeny oszczędzać, jeżeli nie trzeba generować przez AI, to daję po prostu warianty, które będą się zamiennie wyświetlały. Chodzi o to, żeby spytać go, o co go interesuje z naszych zabiegów.
Dodam sobie jeszcze piąte, razem mamy 5. Tutaj sobie nazwę tylko ten blok, nazwę go nakierunkowanie rozmowy, bo chcę wiedzieć, o co chcę spytać. Po wyświetleniu się tej informacji będę chciał złapać wypowiedź użytkownika. Wybieram sobie Entire User Reply i będę chciał po tym, jak on mi odpowie, przejść już do konstruowania odpowiedzi. Zobaczmy sobie, jak teraz to wygląda. Czyli uruchommy sobie, to jeszcze, przepraszam, zmienię kolor i odniosę się, czemu kolory zmieniam. Kolory zmieniam, żeby odróżnić konkretne moduły od innych. Na niebieskich mam zawsze tam, gdzie się wyświetla wiadomość wygenerowana przez AI, na pomarańczowo mam tam, gdzie jest logika różnego rodzaju. Mam jeszcze kolor zielony, gdzie mam conditionale. Czyli też będziecie wiedzieć, że to zamiennie używam. Klikam sobie run i teraz musimy wytrenować naszego agenta. Zawsze jak dodajemy nową intencję, a do intencji przykłady, zawsze trzeba kliknąć sobie Train Agent. To trwa chwilę, musimy poczekać. OK, klikamy Run Test. Klikamy nasze zabiegi. OK, jak widzicie, przeniosło nas do tej ścieżki nasze zabiegi i wyświetliło nam wiadomość, ponieważ klikliśmy na przycisk nasze zabiegi. Tutaj macie po lewej stronie taki wahajzer, to możecie sobie kliknąć i tu Wam się wyświetlą wszystkie zapisane zmienne agenta. Czyli zobaczcie teraz sobie, jak wygląda nasz long term memory, czyli tutaj mamy całą naszą rozmowę. Mamy jeszcze timestamp, mamy platformę. Tutaj widzicie, to jest ta pamięć asystenta, która ma do 12 wiadomości. I teraz widzimy ostatnią wiadomość, czyli last utterance. No i teraz ja tutaj sobie piszę cokolwiek w stylu, jakie macie masaże, jakie macie może zabiegi na twarz. To zapiszę to w last utterance i wyłączy się ścieżka, ponieważ mamy dalej ustawionej logiki. No i to jest na tyle. Tutaj przygotowaliśmy sobie podwaliny pod budowę logiki bazy wiedzy, czyli w kolejnym materiale pokażę Wam, co to jest komponent, jak budować komponent, jak zbudować logikę wyciągania z bazy wiedzy, aby zabezpieczyć się przed halucynacjami.